Oczywiste jest, że jakość zaopatrzenia wojsk w latach I wojny światowej zależała bezpośrednio od wielu czynników: pory roku, odcinka frontu, stanu infrastruktury transportowej, a nawet tempa przemieszczania się wojsk. Nie można z całą pewnością stwierdzić, że cała armia była żywiona w ten sam sposób. Sytuacja była zbyt zróżnicowana. W pamiętnikach i listach żołnierzy, którzy przeszli przez okopy tej wojny, spotyka się diametralnie przeciwstawne świadectwa. Jedni wspominają niemal domowe obiady, inni wyniszczający głód i żywienie na poziomie przetrwania. Jednak ogólnie rzecz biorąc, do zimy 1917 roku sytuacja z zaopatrzeniem, zwłaszcza na froncie wschodnim, pozostawała mniej więcej stabilna. Wyjątkiem była jesień 1914 roku, a zwłaszcza kampania w Polsce, gdzie z powodu gwałtownego natarcia wojsk rosyjskich zaczęły się masowe przerwy w dostawach. Powód był prosty. Wozy, które i tak z trudem poruszały się po rozmokłych piaszczystych drogach, po prostu nie nadążały za posuwającą się naprzód armią. Wspomina o tym na przykład jeden z uczestników tych wydarzeń. W tych dniach dosłownie głodowaliśmy, ponieważ nasze wozy nie nadążały za nami. Po piaszczystych drogach tego regionu żadna furmanka nie mogła jechać szybko, a wszystko, co można było dostać od miejscowej ludności, zostało już dawno zjedzone lub skonfiskowane przez Niemców, którzy przeszli przed nami. Starcy i staruszki, do których zwracaliśmy się o chleb, często odpowiadali łzami, sami nie mieli ani okruszka. W tych dniach żywiliśmy się brukwią, którą zbieraliśmy bezpośrednio na polach, jedliśmy ją na surowo i było to wszystko, co mieliśmy w tym momencie. Na szczęście tak skrajny głód był tylko wtedy. Przez całą resztę wojny nie zdarzyła się już tak trudna sytuacja z zaopatrzeniem w żywność. Zaopatrzenie armii w warunkach działań wojennych pozostawało trudnym zadaniem. W normalnych warunkach wyżywienie żołnierzy organizowano dwa razy dziennie, w ciągu dnia i wieczorem. W miarę jak wojna przechodziła z fazy manewrowej do pozycyjnej, zmieniały się również warunki zaopatrzenia oddziałów na froncie. Coraz częściej żołnierze otrzymywali posiłki bliżej nocy lub wczesnym rankiem, a czasami tylko raz dziennie. Było to związane z wysokim ryzykiem ostrzału artyleryjskiego. W ciągu dnia przemieszczanie się kuchni polowych i dostarczanie posiłków do okopów stawało się niezwykle niebezpieczne. Aby zminimalizować straty, kuchnie umieszczano w głębi, przy kompaniach rezerwowych, w bezpiecznej odległości od linii frontu. Żywność była dostarczana do okopów przez specjalne grupy marszowe. Kilku żołnierzy z każdego plutonu udawało się po posiłek z polowymi kotłami lub bidonami, czasami używając dużych wiader, które mieściły więcej jedzenia. W przypadku nasilenia działań wojennych lub nagłych ataków, obiad przygotowywano i wywożono na tyły już w nocy, aby dostarczyć go do okopów o świcie, około 6-7 rano.
Kolację zazwyczaj przynoszono po zapadnięciu zmroku, aby pozostać niezauważonym przez artylerię wroga i snajperów. Produkty takie jak chleb, cukier i herbata były często rozdawane z wyprzedzeniem na kilka dni przez dystrybutorów plutonowych lub kompanii. Herbatę przygotowywali sami żołnierze w ziemiankach, na małych ceglanych piecach, które ustawiali na drugiej linii okopów. Była to prawdopodobnie jedna z niewielu możliwości ogrzania się i wypicia czegoś gorącego, zwłaszcza w zimnych porach roku. Podczas wojny manewrowej, kiedy front aktywnie się przemieszczał, posiłki często trzeba było przygotowywać na miejscu. Kuchnie polowe nie zawsze nadążały za przemieszczającymi się oddziałami, dlatego produkty spożywcze kupowano od lokalnej ludności, a posiłki przygotowywali sami żołnierze. Powszechnie stosowano również suche racje żywnościowe, zwłaszcza na początku wojny, kiedy system okopów nie był jeszcze zbudowany, a zaopatrzenie zorganizowane. Najtrudniejsza sytuacja miała miejsce podczas odwrotów. W takich momentach wojska starały się oddalać od wroga jak najdalej i, jeśli to możliwe, pod osłoną nocy. Kuchnie z kolei musiały nie tylko przygotowywać posiłki, ale także nadążać za wycofującymi się oddziałami, co sprawiało, że logistyka była praktycznie niemożliwa. Podczas odwrotów armia zazwyczaj przeprowadzała masową rekwizycję wszystkich zapasów żywności z pobliskich terenów. Robiła to z jednej strony, aby zapewnić tyły wycofujących się wojsk, a z drugiej, aby nie pozostawić żywności wrogowi. W rezultacie w takich przypadkach, przynajmniej tymczasowo, armia nie odczuwała braku mięsa. Bydło zabierano lokalnej ludności, zabijano na miejscu, a żołnierze otrzymywali stosunkowo pożywne jedzenie. Jednak wyżywienie żołnierzy w warunkach polowych zależało od wielu czynników: sytuacji na froncie, logistyki, pory roku, odległości od tyłów i, oczywiście, od sprawności intendentów. W spokojnych rejonach frontu lub podczas długich postojów żołnierze mogli nabywać żywność prywatnie, na stacjach, przystaniach lub od lokalnych mieszkańców. Często udawało im się kupić mleko, jajka, ziemniaki, chleb, a nawet słodycze, jeśli pozwalały na to finanse. Jednak takie możliwości były raczej wyjątkiem niż regułą. Istniały ustalone normy żywieniowe, które przewidywały na przykład 1 funt, około 400 gramów, chleba, 125 gramów mięsa, 25 gramów smalcu, kaszę, cukier i herbatę. Jednak te liczby na papierze często miały niewiele wspólnego z rzeczywistą sytuacją na froncie. Prawdziwy obraz wyżywienia można odtworzyć jedynie na podstawie wspomnień naocznych świadków. Oto na przykład list żołnierza 14. Pułku z końca 1915 roku.
Żyjemy tu wspaniale, karmieni jesteśmy dobrze i zdrowo. Na przykład rano pijemy herbatę z bułkami i masłem. Dwa razy dziennie dostajemy ciepłe posiłki, funt mięsa na każdego i smalec. Gotujemy kaszę i sami smażymy sobie ziemniaki ze smalcem. Jednym słowem, luksus. Ten przypadek najwyraźniej odzwierciedla rzadki okres spokoju na tyłach lub skuteczną organizację zaopatrzenia. Ale oto inny list żołnierza 197. Pułku ze stycznia 1916 roku przedstawia zupełnie inny obraz. Dostajemy 1,5 funta chleba, czarnego, spalonego, takiego, którego nawet pies nie zje. Jemy niewiele. Zupa, woda i pół ziemniaka. A mięso przez pomyłkę zjadły za nas psy i koty. A oto list żołnierza 173. Pułku z lutego tego samego roku. Siedzimy bez chleba od 4 dni i bez porcji, ponieważ w całej Rosji brakuje chleba. Te opowieści potwierdzają, że zaopatrzenie było niestabilne, a wyżywienie mogło się gwałtownie pogorszyć w zależności od sytuacji na froncie. Zachowały się również świadectwa znanych osób. Tak więc pisarz Walentin Kataew, który służył na froncie zachodnim, wspominał: Karmiono nas dwa razy dziennie, w południe i wieczorem. O 12 był obiad, barszcz, kasza i około pół funta mięsa, niezwykle twardego. Barszcz jest taki, że nie tylko nie da się go jeść, ale nawet wąchać. Kasza jest na smalcu lub tłuszczu, pokrojonym na kawałki. Dowództwo armii doskonale zdawało sobie sprawę, że obniżenie jakości i ilości żywności nieuchronnie wpływa na morale żołnierzy, zwłaszcza w zimnych porach roku. W miarę jak wojna przechodziła w fazę pozycyjną, dowództwo zaczęło zwracać większą uwagę na organizację wyżywienia na froncie. W warunkach wojny pozycyjnej, gdzie żołnierze przez długi czas przebywali w jednym miejscu, pojawiła się możliwość zapewnienia bardziej regularnych i ciepłych posiłków. Podstawą diety, tak jak poprzednio, były kasze. Najbardziej popularne były kasza jaglana i kasza gryczana, które przygotowywano głównie na baraninie lub wołowinie, z dodatkiem soli. Potrawy te uważano za sycące, łatwo przyswajalne i niedrogie w produkcji. Z czasem, zwłaszcza od końca 1915 roku, do diety coraz częściej włączano kaszę ryżową. Wynikało to z jej stosunkowo niskiej ceny, wygody transportu, a także korzystnego wpływu na przewód pokarmowy żołnierzy cierpiących na problemy trawienne w trudnych warunkach polowych. Jednak już od jesieni 1916 roku sytuacja zaczęła się pogarszać. Przepustowość zużytej sieci transportowej zbliżała się do granic możliwości. Zimą sytuacja osiągnęła stan krytyczny. Świadczą o tym wspomnienia generała kwatermistrza Daniłowa. W połowie 16 roku załamanie transportu było u nas oczywiste.
Stopniowo zaczęły cierpieć żołądki żołnierzy. Z dużymi trudnościami wiązało się poszukiwanie cukru i białej mąki. Następnie zaczęły pojawiać się poważne problemy z zaopatrzeniem w świeże mięso i warzywa. Trzeba było zadowolić się rybą, konserwami i suszonymi ziołami. W rezultacie racje żywnościowe żołnierzy stawały się coraz uboższe. Ich podstawą były tanie i długo przechowywane produkty, takie jak konserwy wołowe, tuszka, solone mięso, suszona ryba i sucharki. Warzywa, tak ważne dla zapobiegania niedoborom witamin, pojawiały się coraz rzadziej, a w wojsku zaczęto odnotowywać masowe przypadki szkorbutu, choroby spowodowanej niedoborem witaminy C. Sytuacja stała się szczególnie napięta w 1917 roku, na tle zaostrzającego się kryzysu władzy i zmęczenia frontowego. Żołnierze zaczęli otwarcie wyrażać niezadowolenie, w tym z jakości wyżywienia. Skargi napływały zewsząd. W wielu jednostkach dostawy były realizowane bardzo nierównomiernie. Jeśli gdzieś zachowywano względną równowagę między kaszą gryczaną, ryżem i soczewicą, to w innych pułkach przez tygodnie karmiono jedną soczewicą. Wspominał o tym jeden z żołnierzy pierwszego rezerwowego pułku karabinów maszynowych. Przez ponad półtora miesiąca z rzędu, dzień w dzień, gotowano nam tylko zupę z soczewicy. Nigdy wcześniej nie jadłem czegoś tak obrzydliwego, wspominał jeden z żołnierzy. Mętna, bez smaku zupa, w której ledwo można było rozróżnić jakiekolwiek składniki, kawałek chleba, który z trudem dało się włożyć do ustęp. A jako drugie danie codziennie podawano kaszę z soczewicy, ugotowaną na oleju bawełnianym. Ta kasza tak się znudziła, że wielu chłopaków w ogóle przestało ją jeść, woląc pozostać po obiedzie z pustym żołądkiem. Oczywiście trudności z wyżywieniem na froncie pojawiały się nieustannie. Przerwy w dostawach, nierównomierny podział racjonów żywnościowych, słaba logistyka. Wszystko to towarzyszyło armii od początku wojny. Jednak mówienie o całkowitym głodzie byłoby przesadą. Sytuacje związane z ostrym niedoborem żywności miały częściej charakter tymczasowy i lokalny. Gdzieś nie dotarły wozy, gdzieś błoto zalało drogi, a gdzieś po prostu zabrakło ciężarówek lub wagonów. Na papierze racja żywnościowa żołnierza rosyjskiej armii cesarskiej była całkowicie zbilansowana. Obejmowała ona mięso, zboża, chleb, herbatę, cukier, smalec, sucharki, warzywa, a nawet tytoń. Jednak w rzeczywistości często zdarzały się zakłócenia. Jednego dnia nie było mięsa, następnego dnia opóźniono dostawę chleba, a dzień później zniknął cukier lub herbata. Kaszę zastępowano innymi, a mięso konserwami lub soloną wołowiną.
Głównym problemem nie był brak produktów, ale słabość systemu produkcyjno-logistycznego. W miarę trwania wojny zaplecze logistyczne zaczęło podupadać. Sektor rolniczy tracił siłę roboczą, koleje ulegały zużyciu, magazyny i zajezdnie były przeładowane. Ponadto do armii coraz częściej wcielano niewyszkolonych rekrutów, a starzy żołnierze odchodzili ze służby. Prowadziło to do pogorszenia dyscypliny, spadku zorganizowania i, w konsekwencji, do pogorszenia zaopatrzenia. Niemniej jednak, pomimo wszystkich problemów, w porównaniu z żołnierzami wielu innych armii tamtych czasów, rosyjscy żołnierze nie czuli się całkowicie opuszczeni. Wiele zależało od konkretnej jednostki, oficerów, intendentów i bliskości tras tyłowych. W porównaniu na przykład z żołnierzami francuskimi, którzy żywili się głównie konserwami i sucharami, lub z oddziałami austro-węgierskimi, które od początku wojny cię na poważny niedobór żywności, rosyjscy żołnierze często znajdowali się w stosunkowo korzystnej sytuacji. Pomimo okresowych przypadków skrajnego niedoboru, ogólny system zaopatrzenia, zwłaszcza na początku wojny, funkcjonował stosunkowo dobrze. I chociaż do 1917 roku pękała już w szwach, dało się odczuć zmęczenie kraju, załamanie transportu i ogólne wyczerpanie wojenne. Armia nadal otrzymywała żywność, choć nie zawsze w odpowiednich ilościach i jakości.